Ja jestem Iqazek, a to będą quick tipy na Inferno. Zacznijmy może od obrony na B. Pierwszy smoke, one way. Rzucamy mniej więcej w ten sposób. Z kucaka. Jak widzimy, widzimy tu <laughs> nadchodzących przeciwników. Drugi smoke, też one way, rzucany z tego miejsca. Podchodzimy, rzucamy z miejsca. Smoke wybucha i tutaj widzimy szparę i możemy strzelać do przeciwników. Ostatnim smokiem do obrony B będzie smoke rzucany z A. Jest to bardzo przydatny smoke, gdy ludziom z B skończą się smoki, a jest info, że tam wchodzą. Podchodzimy do tych drzwi, celujemy się na przecięciu tego z tym, smokujemy. Smoke wpada idealnie. Może do fleszy na B, bo jest ich naprawdę mnóstwo. Pierwszym flashem takim podstawowym jest flash rzucany na wychylenie, jeśli nam wchodzą. Z tego miejsca rzucamy mniej więcej tak. I po flashu od razu wychylamy, nawet trochę szybciej niż to zrobiłem. Kolejnym flashem z tej samej pozycji może, fle może być flash rzucany od fontanny. Rzucamy i tym razem albo wychylamy, albo ewentualnie uciekamy, jeśli wiemy, że wchodzą, a jesteśmy załóżmy sami. Flash jeszcze z B S A jest to taki flash z ruin. Rzucamy w ten sposób i wychylamy. On się odbija, podskakuje i flashuje wszystkich wchodzących, a nas nie. Kolejnym flashem będzie flash na wychylenie kolegi z teamu na banana. Podchodzimy do tych szpul, rzucamy mniej więcej na przecięciu antenek i obok komina z miejsca. Flash się odbija od daszku i flashuje wszystkich będących tutaj w pobliżu banana. Flashem jest bardziej taki prowizoryczny flash, gdy jesteśmy rotującymi i musimy wychylić, a tu jest załóżmy smoke. Rzucamy mniej więcej w ten sposób i wychylamy, przy czym musimy pamiętać, że tu może być celowana A W P i nas e, po prostu piknąć. Następnym flashem będzie flash na wychylenie na banana samemu. Rzucamy mniej więcej w ten sposób, gdy tu jest smoke bądź nie ma i możemy od razu wychylać, ponieważ flash ląduje na daszku i flashuje ludzi podchodzących. Jeszcze innym podobnym flashem może być flash rzucany w ten sposób. Prowizoryczny flash, rzucam byle jak i on flashuje po prostu całe auto i pobliże nas nie. Jeśli chodzi o obronę A, jest tu również kilka ciekawych fleszy. Może zacznijmy od flasha na mid. Podchodzimy do tego, celujemy w tą kropkę, rzucamy z miejsca. Flash wybucha, możemy spokojnie wychylić. On wybucha w ten sposób i flashuje całego mida. Kolejnym flashem na mida jest flash z tego miejsca. Podchodzimy, celujemy mniej więcej w koniec tego daszku, rzucamy, on wybucha, możemy spokojnie wychylać, on flashuje całego mida. Tak samo jak było na B, na A również są bardzo dobre flashe z wykorzystaniem daszków. Podchodzimy na przykład do tego miejsca, wiemy, że do nas idą, wiemy, że, wiemy, że wiedzą o nas albo nie wiedzą. Rzucamy w ten oto sposób, spokojnie możemy wychylać, ponieważ flash nas nie oślepia i owszem. Tak samo możemy rzucać flasha tutaj, rzucamy mniej więcej w narożnik i spokojnie możemy wychylać.
Kolejnym flashem jest flash z domków. Podchodzimy w to miejsce, celujemy mniej więcej w ten sposób, z prawego rzucamy, odwracamy się i wychylamy. Ten flash, jak widzimy, jest niemożliwy do, yy, do zobaczenia i do odwrócenia się. Następny flash w obronie, flash na daszek, jeśli podchodzą tam przeciwnicy. Wychylamy tutaj, rzucamy z miejsca, koniecznie z miejsca tego flasha i spokojnie wychylamy. Flash, jak widzimy, ląduje w, te, w tym miejscu i flashuje całego lorda, cały daszek. Przejdźmy może do smoków na A, w sumie jeden prosty smoke na pita, jeśli załóżmy odbijamy tego B S a, podchodzimy do tego czegoś, no mniej więcej przecięciu tego i trochę niżej celujemy. W ten sposób rzucamy, smoke się odbija i idealnie smokuje pit, możemy spokojnie sobie odbijać z tej strony, nie wyjmie nas żadna A W P ani nic z tych rzeczy. To by było na tyle, jeśli chodzi o obronę na Inferno. Yy, ofensywę zrobię być może w kolejnym odcinku, być może nie w kolejnym. Może w kolejnym będą inne mapy. Zobaczymy, jaka będzie potrzeba teamu. Elo!